Bonjour, no.
<laughs>
Mariusz to jest reporterem tutaj, nie?
Tak, ja to coś tam nagrywam chyba. To coś udaje. <laughs>
Takie coś.
To jest gold?
Chyba, znaczy powiem Ci, że 333 ewentualnie, ale to trzeba by zobaczyć. Ale zobacz, spójrz.
Albo ta, albo 232, coś takiego. No ale jest coś tam.
29-karatowa miedziucha.
<laughs> Jesteśmy wreszcie ubrani w woderach, ale tu się jeszcze zapnę. I wreszcie wchodzę do wody, kochani moi. Bo ile można być i rzucać z brzegu. Trzeba brać się do roboty.
Za takim ubraniu to jest przyjemność wejść do wody.
Tym to jest bardzo dużo przyjemność, powiem pani. No. O, już coś. Patrz, już mam. Gdzieś ty? Już mam śrubę. Ta.
Ale fajnie chłodno w nocy.
A, aha. Rzek nie, tylko ten sam jest. Ale zobacz, już mam jakieś złomiszcze. I szukamy dalej. Zobacz. No właśnie.
Miało nie być, no.
No i miało być czysto, tak?
Ale zobacz, jaki gwóźdź, kurde.
No. Słowiki. Jest. Jest to mesos, jest.
Po światło i tak nie widać.
Nie widać.
Widać?
A, to ono to obrobi.
No, powiem ci ten.
Inne rzeczy ciekawe. Nie wiem, co to jest w ogóle.
Jakiś ten, od tego, od wędkarstwa.
Boże, a ludzie się kąpią.
No. Tutaj nam powinni chyba <laughs> dobro płacić za to, że tu jesteśmy. No i pieniążek jest.
Pieniądze?
No te dwa grosze muszę to odczepić. W końcu. Tomek!
Zobacz, jakiś scyzoryk.
I zobaczcie, na magnes.
Scyzorek, tak na mnie wołają.
O, jakieś plecaki to były.
O. No i działo się.
Plecaki.
Jeszcze otwarty.
Czyli taki jeszcze zdatny do użytku jeszcze.
No.
Most.
Nie patrz ludziom pod ten, pod spódnicę.
Nie, nie bardzo. Mnie to nie bardzo interesuje, bo mam piękną żonę i to mi starczy. Jestem pod pomostem. No tak, tutaj jestem. Kolejne rzeczy. Kolejne ciekawostki, proszę bardzo. Koszyczek, specjał i nie wiem, co to w ogóle jest. O, a to jest od kołowrotka.
Co? O.
Pręta. A tu mam takie coś. Nie wiem, co to jest to. Danielu? Ocen swoim okiem.
Jakaś rura.
To jest to.
Pewnością kolczyk.
Kolczyk mam. O, widzicie, nie potrzebuję wykrywacza.
No, no.
Bo potrzebuję, tak?
No. I już się wyławia.
Hoki sprzęt!
No ja ci poprawię zaraz. Aha, o, śmieję. O, to już mi się podoba. I wreszcie Tomasz Tost będzie łowił. Jak na razie nic, ale na pewno tam coś będzie. O, jakie dołki są tutaj. Jest, są i kapsle.
Kapsel, to dobry magnes.
Kurs. Proszę bardzo. Stare te koszyczki. O, ładnie.
Seria 9-woltowa chyba, nie?
Tak. Leży pod pomostem. To tu macie. Spławiki, obciążniki i takie tam inne.
Opona z tego spadła.
Ta, spadła na nabrzeża. Ta. Pokaż, pokaż, pokaż.
Czekaj, czekaj, dawaj.
No, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo.
Weź ją rozbierz. To gdzieś mam okulary. Muszę je znaleźć.
Chyba, nie, jeszcze.
Dobra, jak to sobie. Dobra tam. Dobra, pierdolnie.
O!
No to stoi. Ty weź to przecież, bo gdzieś okulary mi wypadły.
A tu tata coś wyciągnął?
Dole wyciągnął i mu
Nie, nie, tu pan Mariusz.
No.
spadły, z ręki wypadły.
Może tobie ten złapie to.
Ja sobie z panem Mariuszem sobie zrobiłem.
Śmiało.
Z panem Mariuszem jeszcze sobie nie zrobiłeś, ale sobie jeszcze zrobisz.
Ale z tamtym panem Pepelem już zrobiłem.
No to bardzo dobrze.
Przed sekundą.
No, bardzo dobrze.
Kładę teraz sobie kupić spodnie.
A co wyciągacie?
O, chyba się zakopałem chyba.
To nie tylko magnes.
Śmieci.
Zobacz, jaką łobodę znaleźli.
Wodery. No może też nie wiem, czy
To jest opona? A jak?
Tak. O!
Do czego była ona przyczepiona?
Także jakby to zapraszamy na hasło lato obrazowcy, coś tam.
Dobrze. No oczywiście, no latebra
No, to
Hasło Latebra jest zniżka, hasło Neodymowy Mario, <laughs> darmowa poczta. Czyli same plusy.
nie kładź to pomoc.
A neodymowy Mario to jest? No to pisaliśmy razem.
Tak, to ja. No tak, wysłałeś mi zdjęcie chyba to właśnie.
Jo. Masz kanał, nie? Na YouTubie.
To mam tam 6,5 tysiąca subskrybentów.
To był ten, co tutaj.
To sam wiem.
To był ten.
To się na takim
Co?
Położy, nie?
Co to?
Jak pan się na YouTubie nazywa?
No to jest pan Mariusz przecież.
Tak.
Czekaj, czekaj,
Wiesz co? A może do nich pójdziemy?
Pytamy się.
No. Się zapytam ich. Dzień dobry. Mam takie pytanko, możemy sobie tutaj podczyścić? Wiadomo, nie wchodzimy sobie w drogę. Oczywiście. Ziutek, dawaj! Wiadro weź! Albo... Macie. Ledwo co zabity. W sensie, że tego i już. Kolejnym pomostem i zobaczymy, czy to w ogóle będzie. Może tak, może nie, tego nie wiem. Ale on się nie przylepił do tych wzmocnień. Koszulka jest i Brancisław. Będzie widać od łódki, ładnie. Ciekawy haczyk albo coś, nie wiem co to jest. Motylek. Całkiem fajny.
A dwójkę teraz kapuję od jakiegoś roku.
O!
Dwójka ma paletę są.
Jedynka, dwójka to którego?
Słucham?
W porównaniu jedynka, dwójka to którego byś wybrał?
Jeżeli jeżeli chodzi o trudne zmineralizowane warunki, to zdecydowanie
Nie, nie rób antyreklamy, tylko po prostu.
Uważaj.
Na poszukiwania w morzu, na poszukiwania gdzieś w terenach, gdzie jest no, ciężki grunt. Gdzieś, gdzie pojedyncze częstotliwości nie potrafią tam sprawić, żeby detektor kręcić na tyle mocno, żeby...
No, wiadomo kto kręci. Tak.
A.
Titanica.
Jakby co, ja mówiłem już Adamowi, że uważaj na mnie. No.
O, tu było coś wysokiego. Burdel.
Jak masz?
Nawet kapsli nie mam.
Wiem, bo postarałem się je właśnie wydobyć je z Łukaszem.
O. Nie, ja pilnuję, wiesz, żebyśmy się nie sprzeżyli. Tadeuszu Seniorze, i co tam ciekawego masz dzisiaj?
Jeszcze nic nie znalazłem.
Jeszcze nic ciekawego.
Na razie same muszle koncertowe.
O, to dobrze. Ekologicznie.
Zobacz, Maria. Kapsel.
Nic ciekawego.
Niestety kapsel.
No tego.
Przyciągnij. Przyciągaj.
Zobaczymy, magnesem neodymowym jest Waldek. Jest kolega sympatyczny. Tego pana chyba ktoś zna. <laughs> A tam Tadziu.
Denarrepublika.pl. To jest od Denara <laughs> jeszcze to, tak?
<laughs> O kurde.
To jest od tego Denara. To jest taka legenda poszukiwaczy.
Będziesz bogaty.
To jest legenda poszukiwaczy.
To masz...
On jeździł po kąpieliskach, robił je i wrzucał swoje żetony.
Co?
I on miał kiedyś sklep i sprzedawał te żetony, nie?
Ja wiem. Ja wiem, że Denar sprzedawał.
Nie wiedziałem, że to kiedyś trafię.
Ej, to masz do odhaczenia.
O ile to jest to w ogóle, nie? No.
No bo tam jest www, Denar, coś tam, coś tam.
No. Słuchajcie, myślałem, że to tylko legenda jest, ale trafiłem Denara od Denara tego chyba słynnego, denarrepublika.pl. Z tego, co ja słyszałem, z takich przekazów poszukiwaczy, był taki stary poszukiwacz Denar i on jeździł, robił kąpieliska i w niektóre, jak założył już swój sklep, wrzucał właśnie te denary i zniżkę się jakąś dostawało za te monety. Fajna akcja promocyjna swoją drogą. I mam jednego. Będzie wystawiony ładnie, bo to jest kawał historii już. Jest to jakiś rok?
Kurde.
Metal Detecting. Telefon 602 224 22.
O kurde.
<laughs> Ale jazda!
<laughs> O, ładnie. A pokaż, pokaż, pokaż go, pokaż.
Jest, nagrało. Trzymaj.
Zobaczymy, czy...
Pierwszy raz w życiu to znalazłem.
Ciekawe, czy on ciągnie na metal.
Bardzo wysoki ton, miedziucha piękna.
O kurde, czyściutkie nic. Nic nie drgnie. Czekaj, już.
Nie wiedziałem, że to jeszcze idzie znaleźć, nie? Ile on tego musiał wyrzucić.
Igorek!
Kurczę, ale fantastycznie, no naprawdę. To jest...
To jest kawał polskiej historii poszukiwaczy, nie? Wykrywacze metali, no. Ale zajebioza.
No i
Byleby mi nie wyleciał, bo...
to jak chcesz, ja...
Byleby mi nie wyleciał. No, wezmę ten, no.
To ja się polecam.
Myk! Ciekawe, czy on jeszcze ma ten sklep swoją drogą.
Ale kurde strzał.
Idę tam na wyspę, w razie czego...
No. To jak się utopisz, to wołaj.
Tadziu to jest jedyny człowiek, który się cieszy z kapsloków w Polsce. To Tadziu. Taki odyniec stary. Kojarzysz?
No to znam tego gamona.
No, no, no. Złoto, złoto. Platyna, platyna.
Nie wykopane.
XP.
Nie wykopałem. A pięknie bije jak ojciec po trzech browarach.
<laughs>
Nie kopło. Jest tu.
Widzicie?
Nie wiem jakie numerki, bardziej taki niski ton, ale jest na samym wierzchu albo po prostu jest większy.
Mhm. Sreberko albo coś, nie wiem co to jest.
Magnesem z łożnicy robię.
No.
Znowu ten.
W ogóle nie łapię tutaj. Kurde, można? Można.
Pokaż to. Czekaj. Pewnie, bo tu jest... Albo chyba nie. No dużo tu jest rzeczy, <laughs> ale srebra nie ma. Fałszywy alarm.
O.
Fałszywy alarm.
O, Maria. Odyn się pyta, ciebie coś.
Gdzie masz detektor?
Głośniej trzeba, bo wiesz, ona tylko co, słyszy? A ja mam właśnie 2 grosze stalowe.
Płynie. Dlaczego?
Nikt tych 2 groszy nie chce, na szczęście.
Klubów i tak dalej, nie? I tam ludzie styplarzy po browary, po coś tam, nie?
A chcę dać komuś szczęście. O!
Czyżby to było żelazo?
Destillated and bottled in Poland.
O, łapie.
Da.
To jest marka narzędziowa. To tutaj.
Nie, to nie jest ten. To nie jest magnes.
Trzy rzeczy w jednym kopnięciem.
To była aluminiowa nakrętka.
Bogate tereny.
Dobra, idę na razie tam.
Dobra, idziemy, nie ma to.
O. A nie, sobie trochę.
Kurwa.